No, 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 z tej strony Maksiulini. I tak, ostatnio znalazłem diaksiorki, diamenciorki, 3 mam. Muszę poczekać, aż mi się odlaguje myszka i tak dalej. Mam zlagowane, o, jest, dobra, już normalna na razie. I cóż. Co tam? A, to łóżko jest. Ostatnio miałem bardzo wielkiego, wielgachnego pecha. Z racji, iż aksolotle mi do lawy wpadły. Ostatnio, no nie miałem aksolotli, tylko widziałem tam aksolotle, a tam jeszcze była lawa i one do lawy spłynęły. Ale wykopałem lapis lazuli i się stało szczęście, więc diamenty się stały wtedy, więc lapis lazuli daje szczęście. Pamiętajcie o tym. Nieważne. Zjem sobie potato i bierę łóżko. Pyk, pyk. A, super, wziąłem łóżko akurat noc. Spoko. Okej. Czyli tak. Mam łóżko, sobie zamienię. Bo mam jeszcze te surowe żelazo. I nie wiem, gdzie je pomieścić. A dobra, proch ten wywalę. Biorę żelazo i idę stąd.
Idę stąd. Wracam. Z cave'a W. Okej. Tu ja mam bloczek. O. No. O. Mam. Lecę tutaj teraz. Tutaj brukowany łupek. O, mam. No i lecę. Jestem. A tu jest ten cave, bo ja tak się dziwię. Co się z tym kanionem stało? <laughs> Że nagle mi zniknął z oczu. Dobra, lecę. Mam mikrofon? Mam wszystko dobrze, mam nadzieję słychać. Się upewniam. To jest kolejny odcinek z Minecraft Survival, jak coś. Jakby ktoś nie oglądał, to jesteśmy na tej wyprawie. Hejcia, golem. Sprawdzę. O, ciut chlebka. Pa. Coś mi się przestało speedować, dobra. I teraz tak.
O, teraz mam za mało jedzenia, ale nie mam za bardzo pojęcia, gdzie są. No ja bym chciała aksolotle. O, tam są te goście z trójzębem w ogóle. To wiecie co? Lecę na takiego gościa z trójzębem. O, złapać oddech. Nie wypadł z niego trójząb, ale to było dziwne, bo on miał trójząb i mu się nagle zmienił na wędkę. Tam jest jeszcze jeden z trójzębem. To było takie dziwne. A i nie wypadł trójząb. No, czyli na tym świecie widocznie zbytnio nie mam szczęścia, bo na innym moim survivalowym świecie to mam aż 3 trójzęby, niebieskiego aksolotla i w ogóle. Ale za to diamentów nie mam. A tutaj to mam. O! Satysfakcja w Minecraft. I kewik. A! Apokalipsa! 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 Apokalipsa. Spadam stąd. W ogóle ja mam piasek w ekwipunku? A, bo ja teraz zbieram te rzeczy, bo zbroję mam nałożoną. W ogóle nie bardzo mam pojęcie.
Gdzie mogę znaleźć tego? Nie mam redstone'a. Ej, glow squid! Sztabka miedzi z niego? Wypadła sztabka miedzi. Wiecie co, ja i tak mam dużo tej miedzi. Ale mam glow squida, dobra, będzie ten nowy tusz świecący. Dawaj go. O. Gdzie jest ten nowy... O, jest ten trobiel ze świecącym atramentem. Torbiel. Dobra, letym. Z tego można chyba ten, świecące ramki na przedmiot robić. W ogóle widzieliście kiedyś, może ktoś dać znać w komentarzu, widzieliście kiedyś małe squidy albo małe glow squidy? Bo ja widziałem małe squidy i małe glow squidy, dwa widziałem z tych. Następne. Daj mi torbiela. Nie dał mi. Ty mi daj. Mam 6. O, i jeszcze tu jest 9. O, a tam jeszcze jest opuszczony portal podwodny. Szybciuszko, szybciocha, złoty miecz z stołonogów, zaklęty ogień, ostrość 2. Muszę się zastanowić, tak. Co ja mogę wywalić? A dobra, na pewno jakieś tam mam piwonie, co jest z tymi? Nieważne. Biorę tego złoty miecz z ostrością? Czy może krzesiwo sobie wezmę? Z ostrością, złoty miecz. W sumie mam ostrość 2 diamentowy miecz, więc to mi niepotrzebne. Jednak. Dajcie mi te piwonie. Piwonie.
Dobra, ale to jest chyba inna wieża niż ta. No tak, to jest inna wieża niż ta, co myślę. To jest ta, co uwolniłem golema. Dobra. Lecę spać. No. Moje łóżko. Wiadro wody sobie wezmę. Tu jest ta taka wieża, co tam golema wypuściłem. Ej, a tam... <gasps> Czy ja dobrze myślę? Czy ja widzę to, co widzę? Muszę nałożyć chyba zbroję. Tak. Tam. Już zniknęła za górką, ale lecimy do niej. Jest pustynna świątynia. Jest pustynna świątynia! To teraz nie wiem, jak mam zatytułować odcinek. Czy mamy, że Glow Squida to świecącym atramentem? Czy... Teraz już się pogubiłem. Pomyślę jeszcze. Mamy... Gdzie to? Gdzie? Tam! To nie jest świątynia. To jest wiocha, jejuśku. Ja wiochę pomyliłem ze świątynią. Opuszczona wiocha.
I zombie villagerzy tu są. Dobrze. Ja was nie tykam. Tylko do kowala zajdę, bo tu jest kowal. Może coś tam ciekawego będzie. A nic nadzwyczajnego. Siodło jest, dobra. To jest coś jednak nadzwyczajnego. Jabłuszka wezmę też. Lawa, dwa piece są. Dobra, lecę stąd. Dobra. Tak. Myślałem, że to jest ta pustynna świątynia. O, studnia! Studnia to jest ta bardzo rzadka, ale w niej chyba nic nie ma ciekawego. Ale znalazłem studnię. Tylko teraz jest jeden problem. Gdzie jest moja łódka? Nie wiem. Aj. Ale tu nie będzie pewnie. No jasne, że nie. Musiałem w takim miejscu łódkę zostawić. Jejusiu. Dobra. Szukam tej łódki, bo... Aksolotl! Aksolotl!
I brązowy. Dobra, biorę różowego. Dobra, i wezmę też brązowego, tylko będę musiał... Nie, delfin. Dobra, leć do wody. Delfinku. Nie, nie mam wiadra, dobra. Znaczy, o nie. Dobra, nie wiem. Teraz złoto te wywalam, nie wiem. Aj. Nie mam drewna teraz. I co ja zrobię? Co ja pocznę? Tego aksolotla tu nie ma już. Odpłynął se w siną dal. Aj, aj, aj. Dobra. Idę zrobić następne wiaderko, żeby mieć. Aj, a mogłem już mieć aksolotle 2. Już sobie rozmnażać na spokojnie. Dobra, ale to już w następnym odcinku sobie zrobię. I już wiem, jak ten odcinek zatytułuję, ale pa pa!